W jaskrawym świetle Hollywood, gdzie wszystkie spojrzenia zdają się być skierowane jedynie na wygląd zewnętrzny, istnieją historie, które przyprawiają nas o dreszcze. Tam, gdzie promienny uśmiech na czerwonym dywanie lub kuszące ciało na ekranie często uważa się za bilet do nieśmiertelności sławy. Jednak za makijażem i skalpelem wiele gwiazd musiało zapłacić cenę, której same nie były w stanie przewidzieć. Często mówi się, piękno uratuje świat, ale tutaj dążenie do piękna staje się czasem obosiecznym mieczem, który pozostawia blizny zarówno na zewnątrz, jak i głęboko w duszy. Dziś zagłębimy się w tragedię siedmiu najbardziej znanych osobistości, ludzi, których znają widzowie w całej Europie i na świecie. Byli kiedyś symbolami, świecącymi gwiazdami, jednak dążenie do perfekcji pozostawiło ciemne ślady. Przyjrzyjmy się bliżej, aby dostrzec, że za blaskiem nie zawsze kryje się wieczne piękno, lecz często ból, który pozostaje niezmywalny. Britney Spears. Britney Spears, dziewczyna, którą świat kiedyś celebrował jako księżniczkę popu, już jako dziecko była w świetle reflektorów. Jej niewinny wizerunek, blond włosy i wybuchowy głos uczyniły ją idolką nastolatków całego pokolenia. Jednak w złotej klatce sławy Britney dorastała na oczach kamer i dojrzewała pod stałą obserwacją. Ta presja pozostawiła głębokie ślady, powodując kilkakrotnie jej załamania i czyniąc ją centralnym punktem prasy bulwarowej. Szczególną cechą historii Britney jest jej otwartość w przyznawaniu się do prawdy. W ostatnich latach publicznie przyznała się do korzystania z drobnych zabiegów kosmetycznych, takich jak wypełniacze ust, botoks czy pielęgnacja skóry. Dla Britney nie była to tylko kosmetyka, ale sposób na odzyskanie samodzielności po latach prawnego i psychicznego ubezwłasnowolnienia. Jednak jej szczerość ponownie spotkała się z ostrą krytyką. Media, które kiedyś wykorzystywały jej cierpienie, teraz analizowały każdą drobną zmianę na jej twarzy. Historia Britney ukazuje paradoks sławy. Podziwiana przez miliony, traci się jednak prywatność, a nawet prawo do własnego ciała. Jej zabiegi, jakkolwiek małe, były w istocie przesłaniem „należę do siebie”. Jej droga jest więc nie tylko historią gwiazdy popu, ale gorzką lekcją o cenie sławy i sile osobistej wolności. Adele po długiej nieobecności Adele powróciła z zupełnie nowym wyglądem. Schudła prawie czterdzieści pięć kilogramów i pojawiła się szczupła i promienna w czarnej sukience na Saturday Night Live w dwa tysiące dwudziestym roku. Prasa eksplodowała, media społecznościowe zostały zalane zdjęciami przed i po, a publiczność była równie zaskoczona, co nieustannie dyskutująca. Jednak mało kto zadawał sobie pytanie, dlaczego Adele musiała się tak zmienić?
Za szczupłą sylwetką kryły się kryzysy psychiczne podczas pandemii, nieudane małżeństwo i głęboka samotność, której nie mogły złagodzić żadne światła reflektorów. Dla Adele utrata wagi nie była ideałem piękna, lecz sposobem na odzyskanie kontroli, gdy jej życie groziło wymknięciem się spod kontroli. Jednak publiczny zachwyt nad jej nowym wyglądem brutalnie pokazał. Społeczeństwo widzi zazwyczaj tylko rezultat, a nie wewnętrzne rany. Historia Adele to nie bajka o odchudzaniu, jak przedstawiały ją media, lecz dowód na twardą presję, jaką muszą znosić osoby w świetle reflektorów. Podczas gdy wszyscy patrzyli na cyfry na wadze, przeoczyli niewidzialne straty. Kryje się za tym gorzka prawda. Za podziwianym wyglądem często bije zranione serce. Val Kilmer. Val Kilmer był kiedyś jedną z najjaśniejszych gwiazd Hollywood, znany z Top Gun, Batman Forever i The Doors. Jego głęboki głos i intensywne spojrzenie uczyniły go ikoną swojego pokolenia. Jednak rak krtani odebrał mu to, co najcenniejsze – głos i zdrowie. Po kilku operacjach i terapiach mógł już tylko szeptać, naznaczony widocznymi bliznami. Jednak w tej ciemności odnalazł nową siłę. Kiedy powrócił w Top Gun Maverick, publiczność zobaczyła nie tylko aktora, ale symbol wytrwałości. Za pomocą sztucznej technologii głosowej Val Kilmer pokazał, że prawdziwa siła nie tkwi w wyglądzie, lecz w woli przezwyciężenia niemożliwego. Jego historia przypomina nam, odwaga często rozbrzmiewa głośniej niż każdy doskonały głos czy idealna twarz. Mickey Rourke. Mickey Rourke w latach osiemdziesiątych uchodził za uosobienie męskości o dzikim spojrzeniu i niezaprzeczalnym uroku. Jednak u szczytu kariery obrał nieoczekiwaną drogę. Opuścił Hollywood, aby zostać zawodowym bokserem. Lata spędzone na ringu zebrały wysoką cenę. Jego twarz została zniekształcona przez poważne obrażenia. Wiele operacji rekonstrukcyjnych miało go uzdrowić, jednak tak bardzo zmieniły jego wygląd, że był niemal nie do poznania. Dawny bóg ekranu stał się symbolem bólu i żalu. Jednak w zapaśniku odnalazł drogę powrotną, z rolą tak autentyczną, że odzwierciedlała jego własne życie. Dowód na to, że prawdziwa siła czasem nie leży w wyglądzie, lecz w zdolności do podniesienia się po głębokich ranach. Christina Aguilera. Christina Aguilera, kiedyś młoda dziewczyna o wybuchowym głosie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, przeszła ciągłą przemianę, która zawsze wywoływała publiczne dyskusje. Wahająca się waga i plotki o operacjach plastycznych sprawiły, że stała się stałym tematem w mediach.
Jednak za nagłówkami Aguilera walczyła z rozwodem, presją utrzymania się na topie i trudnymi oczekiwaniami branży, która bezlitośnie ocenia kobiety po ich młodości. Każdy nowy wygląd był dla niej nie tylko estetyką, ale zbroją, aby chronić siebie. Dla Aguilery zmiana oznaczała utrzymanie kontroli i przetrwanie w biznesie. Jej historia pokazuje, zmiana nie zawsze jest próżnością. Czasem jest czystym przetrwaniem. Janice Dickinson. Janice Dickinson, kiedyś celebrowana jako pierwsza supermodelka świata, zbudowała swoją karierę na odważnej urodzie i nieustraszonym zachowaniu. Przez dziesięciolecia otwarcie mówiła o swoich zabiegach plastycznych, stając się symbolem walki z czasem w świecie mody. Jednak w dwa tysiące szesnastym roku diagnoza raka piersi zmieniła wszystko. Nagle nie mówiono już o operacjach, lecz o przetrwaniu. Po bolesnych terapiach powróciła ze zmienionym wyglądem, już nie jako olśniewająca diwa, lecz kobieta pełna siły. Jej historia dowodzi. Prawdziwe piękno nie leży w nieskazitelnej twarzy, lecz w niezłomności wobec największej próby życia. Jocelyn Wildenstein. Jocelyn Wildenstein żyła w luksusie, znana jako symbol bogactwa po ślubie z miliarderem sztuki Alekiem Wildensteinem. Początkowo poddawała się drobnym zabiegom, aby pozostać młodą, ale wkrótce stało się to obsesją. Każda kolejna operacja oddalała ją coraz bardziej od jej naturalnego wizerunku, aż jej twarz stała się światową ciekawostką. Tragedia nasiliła się, gdy jej małżeństwo rozpadło się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Straciła nie tylko miłość, ale i bezpieczeństwo finansowe. Z symbolu glamuru Jocelyn stała się obrazem porażki. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku ponownie pojawiła się publicznie wraz z makijażystką Alexą Stone, już nie jako królowa luksusu, lecz jako ostrzegawczy przykład skrajności dążenia do perfekcji. Jej historia uczy. Piękno przemija, samoakceptacja pozostaje. Spojrzenie na te siedem osobistości ukazuje obraz pełen sprzeczności. Blask w świetle reflektorów i głębokie blizny w życiu. Britney Spears wywalczyła sobie wolność nad własnym ciałem. Adele szukała kontroli po stratach. Val Kilmer walczył o swój głos. Mickey Rourke zapłacił cenę za ring bokserski. Christina Aguilera zmieniała się, aby przetrwać. Janice Dickinson stanęła w obliczu śmierci, a Jocelyn Wildenstein stała się symbolem tragedii skrajności. Te historie nie opowiadają tylko o operacjach czy pięknie, lecz o bólu, odwadze i granicach człowieczeństwa. Być może najważniejsze przesłanie brzmi: skalpel może zmienić twarz, ale nie stworzy wewnętrznego spokoju. Dopiero gdy nauczymy się akceptować samych siebie, powstaje prawdziwe i trwałe piękno. Jeśli czujesz, że te historie poruszyły twoje serce, nie zapomnij polubić, udostępnić i subskrybować kanału, aby nadal odkrywać z nami prawdy ukryte za blaskiem Hollywood.